Prokurator Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku z udziałem zespołu biegłych z zakresu archeologii, antropologii oraz broni palnej i amunicji z Uniwersytetu Łódzkiego i Uniwersytetu Rzeszowskiego od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na północnych obrzeżach Chojnic, zwanych Doliną Śmierci, prowadził czynności procesowe zmierzające do odnalezienia zbiorowych mogił Polaków, ofiar masowych egzekucji dokonanych jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oraz w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez funkcjonariuszy formacji niemieckich. Czynności prokuratora i biegłych doprowadziły do odnalezienia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na tym terenie zbiorowej mogiły ofiar egzekucji przeprowadzonych pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, których ciała sprawcy następnie palili na prowizorycznie przygotowanych drewnianych stosach. Z grobu wydobyto łącznie ponad tonę ludzkich kości, tylko w kilkudziesięciu przypadkach nie noszących śladów działania wysokiej temperatury. W mogile oraz na terenie bezpośrednio doń przylegającej odnaleziono też blisko pięćset łusek i pocisków do broni krótkiej używanej przez niemieckie formacje wojskowe i policyjne. Zabezpieczono ponad cztery tysiące artefaktów, które należały do ofiar w chwili śmierci. Były to między innymi obrączki ślubne, medaliki z wizerunkiem Matki Boskiej oraz Jezusa Chrystusa, fragmenty różańców, zegarków, okularów, wiecznych piór, fragmenty odzieży i obuwia. Badania ujawnionych szczątków ludzkich przez biegłych z zakresu antropologii i genetyki dały podstawę do przyjęcia, że pochodzą one od blisko pięciuset osób. W śledztwie ustalono dotąd dane stu dwudziestu osób, które zostały pozbawione życia w Chojnicach pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podjęto kolejne czynności w celu ujawnienia innych miejsc masowych egzekucji Polaków. Zostały one poprzedzone między innymi szeregiem kwerend archiwalnych, badaniem zdjęć lotniczych tego terenu, badaniami powierzchniowymi. Działania te zmierzały do ustalenia przebiegu polowych umocnień Wojska Polskiego, przygotowanych latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na wypadek wybuchu wojny. W śledztwie ustalono bowiem, że umocnienia te po zajęciu terenów Pomorza przez wojska niemieckie jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zostały wykorzystane przez okupantów do realizacji zbrodniczego planu eksterminacji cywilnej ludności polskiej, nauczycieli, duchownych, urzędników państwowych, w tym policjantów, strażników granicznych, leśników, celników, listonoszy, ponadto kupców, rzemieślników, rolników, członków Polskiego Związku Zachodniego, a także dwustu osiemnastu pensjonariuszy Krajowego Zakładu Opieki Społecznej w Chojnicach.
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zdołano zlokalizować w terenie fragmenty byłych polowych umocnień wojskowych. W wykonanym wówczas wykopie ujawniono szczątki ludzkie pochodzące od co najmniej kilkunastu osób, a przy nich przedmioty należące do ofiar, między innymi spinki do mankietów koszul, szczoteczkę do zębów, guziki, brzytwę, fragmenty odzieży. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podjęto zaś kompleksowe czynności procesowe zmierzające do odnalezienia wszystkich ofiar masowych zabójstw dokonanych jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na tym terenie przez formacje niemieckie. Efektem tych czynności było odnalezienie czterech masowych mogił. W pierwszej z nich znaleziono szczątki ludzkie pochodzące od co najmniej dwudziestu osób, kobiet i mężczyzn w wieku od dwudziestu do czterdziestu lat. Przy szczątkach ujawniono przedmioty należące do ofiar, w tym spinki do mankietów, metalowego orzełka, pochodzącego najprawdopodobniej z czapki leśnika, różaniec, medalik z wizerunkiem Matki Boskiej, krzyżyki z wizerunkiem Jezusa Chrystusa, klucze od mieszkania, co potwierdza, że pokrzywdzonymi były osoby cywilne. W drugiej mogile odnaleziono ułożone warstwowo szczątki ludzkie pochodzące od co najmniej stu kilkudziesięciu osób, mężczyzn w wieku od dwudziestu dwóch do trzydziestu lat, na których widoczne były otwory wlotowe, a w przypadku czaszek także wylotowe po działaniu pocisków z broni palnej. Przy szczątkach odnalezionych w tej mogile, prócz bieliźnianych guzików, nie odnaleziono żadnych innych przedmiotów. Ustalenia śledztwa oraz wyniki oględzin miejsca, w którym ujawniono drugą zbiorową mogiłę, pozwalają na przyjęcie, że stanowi ona miejsce skrytego pochówku pensjonariuszy Krajowego Zakładu Opieki Społecznej w Chojnicach, którzy pod koniec października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w tym miejscu zostali rozstrzelani przez funkcjonariuszy niemieckich, a ich ciała sprawcy ukryli w byłych polowych umocnieniach wojskowych. Aktualnie w śledztwie podjęto czynności zmierzające do identyfikacji odnalezionych szczątków ludzkich. W kolejnych dwóch mogiłach obejmujących wykop ziemny o długości ponad pięćdziesięciu metrów znaleziono szczątki ludzkie pozbawione anatomicznego układu. Po przeprowadzonej ekshumacji zostały one przekazane do badań przez biegłych z zakresu antropologii i genetyki. Po przeprowadzeniu tych badań będzie można określić, od ilu osób pochodzą. We wszystkich odnalezionych mogiłach zabezpieczono także łuski i pociski kaliber siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra i dziewięć milimetrów, pochodzące od broni strzeleckiej typu Browning, Parabellum, Walther oraz Mauser, powszechnie używanej przez formacje niemieckie.
Zaznaczyć przy tym należy, iż pociski ujawniono także pod szczątkami ludzkimi, co może świadczyć o tym, iż do ofiar leżących w transzei strzelano z nad jej krawędzi. Względnie strzałami dobijano żyjące jeszcze osoby. Podsumowując, czynności prokuratora Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku z udziałem biegłych przeprowadzone w ciągu trzech ostatnich lat na północnych obrzeżach Chojnic, zwanych Doliną Śmierci, doprowadziły do odnalezienia pięciu masowych mogił, z których ekshumowano szczątki ponad siedmiuset cywilnych ofiar niemieckich zbrodni wojennych.